W dzisiejszym odcinku Wiadomości Kryminalnych m.in. ogromna akcja warszawskiej policji, tragiczny finał ucieczki z więzienia, sprawcy zabójstwa sprzed lat skazani, Ukrainiec rozpętał brutalną rzeź. Policjanci stołecznego garnizonu prowadzili w niedzielny poranek szeroko zakrojone działania pod nazwą Trzeźwy Poranek. W ciągu kilku godzin skontrolowano trzeźwość 13 tysięcy kierowców poruszających się po Warszawie i okolicznych powiatach. Wyniki pokazały, że wielu uczestników ruchu nadal decyduje się wsiadać za kierownicę po nocnych zabawach. 32 kierujących miało w organizmie alkohol, a dwóch prowadziło pod wpływem narkotyków. Do pierwszego poważnego zdarzenia doszło około godziny 1 w nocy na ulicy Górczewskiej, gdzie kierująca Skodą uderzyła w sygnalizator oraz barierki oddzielające pas ruchu od przystanku tramwajowego. Badanie wykazało 2 promile alkoholu w jej organizmie. Kilka godzin później, około 4 rano, na ulicy Wilczej 21-latek wjechał Mercedesem w zaparkowaną Toyotę, która po uderzeniu wpadła na chodnik i zatrzymała się na drzewie. W tym przypadku wynik badania przekroczył 1,5 promila alkoholu. Najtragiczniejsze zdarzenie miało miejsce na drodze wojewódzkiej nr 631 w Sierakowie. Około godziny 8:30 zderzyły się tam Opel i Volkswagen. Pasażer jednego z pojazdów zmarł mimo udzielonej pomocy medycznej. Jak ustalono, 29-letni kierowca Volkswagena miał 2 promile alkoholu, aktywne sądowe zakazy prowadzenia pojazdów oraz status osoby poszukiwanej. Podczas właściwej części działań, prowadzonej od godziny 6:30 do 10:30, policjanci zatrzymali m.in. 34-latka, który na widok patrolu zmienił kierunek jazdy i próbował ominąć kontrolę. Po krótkim pościgu został zatrzymany, a badanie wykazało obecność narkotyków w organizmie. W jego samochodzie znaleziono też mefedron. Podobnie nieodpowiedzialnie zachował się kierowca zatrzymany na moście Świętokrzyskim, miał ponad promil alkoholu, a przy nim zabezpieczono substancje odurzające. Kolejny z kierujących, jadący Hondą trasą S8, wydmuchał niemal pół promila, co skutkowało zatrzymaniem prawa jazdy. W trakcie działań funkcjonariusze wylegitymowali ponad 300 osób, ujawnili 7 kierowców bez wymaganych uprawnień, wystawili 43 mandaty na łączną kwotę blisko 10 tysięcy złotych oraz skierowali 19 wniosków o ukaranie do sądu. Równolegle prowadzono akcję Bezpieczne Przewozy, ukierunkowaną na kontrolę kierujących świadczących usługi transportowe. W ciągu listopada przeprowadzono 216 kontroli, podczas których ujawniono 17 osób bez uprawnień oraz 14 kierowców pod wpływem alkoholu.
Trzech kolejnych prowadziło pojazdy pod wpływem narkotyków, a w kilku przypadkach stwierdzono aktywne zakazy kierowania pojazdami. Policjanci zatrzymali również 7 praw jazdy, 54 dowody rejestracyjne i nałożyli 102 mandaty na kwotę 25 tysięcy złotych. W trakcie działań ujawniono także 4 kierujących przebywających w Polsce nielegalnie oraz 5 osób posługujących się sfałszowanymi dokumentami. Obie akcje miały charakter prewencyjny i skoncentrowane były przede wszystkim na eliminowaniu z ruchu kierowców stwarzających realne zagrożenie dla innych uczestników dróg. Stołeczna policja zapowiedziała kontynuację działań w najbliższych tygodniach. Policjanci z Koluszek zatrzymali 48-letnią kobietę podejrzaną o wielomiesięczne okradanie swojego pracodawcy z gminy Tuszyn. Jak ustalono, pracująca jako sprzątaczka kobieta regularnie sięgała po gotówkę przechowywaną w sejfie właściciela posesji. Jej łupem padła łącznie równowartość ponad 200 tysięcy złotych. Sprawa ujrzała światło dzienne 1 grudnia, kiedy kryminalni prowadzili czynności dotyczące serii kradzieży zgłaszanych przez pokrzywdzonego. Podejrzenia funkcjonariuszy skupiły się na 48-latce, która miała swobodny dostęp do domu i od miesięcy cieszyła się pełnym zaufaniem pracodawcy. Kobietę zatrzymano tuż po zakończeniu pracy. Podczas kontroli znaleziono przy niej ponad 3000 euro. Dokładnie tyle, ile właściciel zgłosił jako zaginione z sejfu zaledwie chwilę wcześniej. Ten fakt stał się dla śledczych potwierdzeniem, że mają do czynienia z osobą odpowiedzialną za wcześniejsze zniknięcia gotówki. Kolejne ustalenia pogłębiły skalę sprawy. W trakcie przeszukania domu 48-latki zabezpieczono ponad 200 tysięcy złotych, które zgodnie z ustaleniami pochodziły z przestępczego procederu. Kobieta miała przez 7 miesięcy regularnie otwierać sejf pracodawcy, zabierać pieniądze w euro, a następnie wymieniać je na złotówki. Z czasem kradzieże stawały się coraz śmielsze, aż w końcu zaczęły obejmować jednorazowo nawet kilka tysięcy euro. Zatrzymana usłyszała 23 zarzuty kradzieży z włamaniem. Prokuratura rejonowa w Piotrkowie Trybunalskim nadzoruje dalszy bieg postępowania. Kobiecie grozi kara do 10 lat pozbawienia wolności. Mężczyzna osadzony w areszcie śledczym w Zielonej Górze zmarł po nieudanej próbie ucieczki, podczas której spadł z prowizorycznej liny wykonanej z materiałów dostępnych w celi. Do zdarzenia doszło w środę, we wczesnych godzinach porannych, około godziny 4:20, gdy więzień usiłował wydostać się na dach budynku. Z ustaleń wynika, że osadzony najpierw wybił otwór w stropodachu, a następnie próbował przedostać się na dach sąsiedniego obiektu, korzystając z własnoręcznie przygotowanej liny. Konstrukcja okazała się jednak niewystarczająco wytrzymała, co doprowadziło do upadku z dużej wysokości. Rannego przetransportowano do szpitala uniwersyteckiego w Zielonej Górze. Jak przekazała rzeczniczka placówki Sylwia Malcher-Nowak, mężczyzna doznał rozległych, wielonarządowych obrażeń.
Trafił najpierw na szpitalny oddział ratunkowy, po czym został przeniesiony na oddział intensywnej terapii. Pomimo wysiłków personelu medycznego życia osadzonego nie udało się uratować. Zmarł tego samego dnia wieczorem. W akcję ratunkową zaangażowani byli również strażacy, jednak mimo szybkiej reakcji nie udało się zapobiec tragicznemu finałowi. Służba więzienna wszczęła czynności wyjaśniające, mające ustalić pełny przebieg zdarzeń oraz okoliczności, które umożliwiły więźniowi podjęcie próby ucieczki. Jak poinformował rzecznik Okręgowego Inspektoratu Służby Więziennej w Poznaniu, major Jan Kurowski, dyrektor generalny Służby Więziennej powołał specjalny zespół specjalistów do zbadania sprawy. Do czasu zakończenia postępowania nie są udzielane bardziej szczegółowe informacje. To wydarzenie przez ponad 3 dekady pozostawało nierozwiązanym symbolem brutalnej przestępczości początku lat 90. 33 lata temu, 21 stycznia 1992 roku, pod kantorem przy ulicy Okrzei w Zgorzelcu doszło do napadu, w którym zginął 31-letni Cezary Eł. Wraz z nim pracował Grzegorz C., który wówczas cudem uniknął śmierci. Dwóch zamaskowanych napastników zaatakowało pracowników kantoru, gdy ci wychodzili z dziennym utargiem. Sprawcy oddali serię strzałów, a jedna z kul przebiła ramię i płuco Cezarego Eł, powodując jego zgon jeszcze tego samego dnia. Grzegorz C. odniósł lżejsze obrażenia i przeżył, choć także stał się celem ataku. Przestępcy zabrali miliard starych złotych, co obecnie odpowiada około 100 tysiącom złotych. Mimo intensywnego śledztwa, licznych przesłuchań oraz apeli w mediach, w tym w programie pod nazwą 1997, policji nie udało się wówczas ustalić tożsamości sprawców. W czerwcu roku 1992 postępowanie zostało umorzone, a rodzina ofiary przez wiele lat żyła w niepewności i poczuciu braku sprawiedliwości. Przełom nastąpił dopiero na początku roku 2024. Funkcjonariusze Centralnego Biura Śledczego Policji z Wrocławia uzyskali nowe informacje, które pozwoliły wznowić sprawę. Ponowna analiza akt, przesłuchań i zabezpieczonych materiałów, przeprowadzona wspólnie z Dolnośląskim Wydziałem Zamiejscowym Departamentu do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji Prokuratury Krajowej, doprowadziła do wytypowania i zatrzymania dwóch podejrzanych. Ustalenia śledczych wskazały na Romualda Eł, 79-letniego organizatora napadu, znanego pod pseudonimem Szakal, oraz 72-letniego Zbigniewa K., który w przeszłości był już dwukrotnie karany za usiłowanie zabójstwa.
Po analizie zgromadzonych dowodów Sąd Okręgowy w Jeleniej Górze uznał obu mężczyzn za winnych udziału w napadzie zakończonym śmiercią Cezarego Eł. Wyrok był surowy. Romuald Eł został skazany na 25 lat pozbawienia wolności za kierowanie całym przedsięwzięciem, a Zbigniew K., działający w warunkach recydywy, usłyszał karę dożywotniego pozbawienia wolności. Sąd pozbawił ich również praw publicznych na 10 lat oraz zobowiązał do zapłaty nawiązki rodzinie ofiary. Wyrok nie jest prawomocny. Statek handlowy płynący do portu w Malabo, stolicy Gwinei Równikowej, został uprowadzony u wybrzeży Afryki Zachodniej. Jak poinformował rzecznik Ministerstwa Spraw Zagranicznych Maciej Wewiór, wśród 9 zakładników znajduje się obywatel Polski. Na tym etapie nie ujawniono żadnych szczegółów dotyczących przebiegu porwania ani tożsamości sprawców. Resort dyplomacji potwierdził, że w Ministerstwie Spraw Zagranicznych powołano specjalny zespół kryzysowy, który koordynuje działania związane z uwolnieniem załogi. Uruchomiono również wszystkie przewidziane w takich sytuacjach procedury. Dyplomaci pozostają w kontakcie z partnerami międzynarodowymi oraz służbami państw regionu. Przedstawicielstwo Gwinei Równikowej nie udzieliło dotąd komentarza w tej sprawie. Rejon Zatoki Gwinejskiej od lat zaliczany jest do najbardziej niebezpiecznych akwenów świata. Po okresie względnego spadku piractwa aktywność ugrupowań działających u wybrzeży Afryki ponownie rośnie. W ostatnich miesiącach doszło do serii incydentów, które pokazują, że zagrożenie jest realne. W listopadzie piraci zaatakowali tankowiec Hellas Afrodite, który płynął z indyjskiego portu Sikka do Durbanu w Republice Południowej Afryki. Uzbrojeni napastnicy, wyposażeni między innymi w broń maszynową i granatniki, dostali się na pokład jednostki z 24-osobową załogą. W innym zdarzeniu celem ataku stał się chemikaliowiec Stolt Sagaland pod banderą Kajmanów. Tamta próba abordażu na szczęście zakończyła się niepowodzeniem. Dodatkowo na Morzu Czerwonym wciąż trwa operacja Unii Europejskiej Aspides, której zadaniem jest zapewnienie swobody żeglugi w rejonie, gdzie aktywne pozostają ugrupowania zagrażające statkom handlowym. Wzrost liczby incydentów w różnych częściach Afryki wskazuje na konieczność stałego monitorowania sytuacji i współpracy międzynarodowej przy zapewnianiu bezpieczeństwa załóg. Sprawa porwania statku zmierzającego do Malabo jest rozwojowa. Polskie służby podkreślają, że priorytetem jest bezpieczeństwo zakładników i dopiero po zakończeniu działań możliwe będzie udzielenie szerszych informacji.
Ukraiński 35-latek usłyszał zarzuty podwójnego zabójstwa, do którego doszło pod koniec września w jednym z bloków przy ulicy Łanowej w Łodzi. Mężczyzna, jak ustalili śledczy, zabił 88-letnią mieszkankę budynku oraz jej 62-letnią opiekunkę, również obywatelkę Ukrainy. Podejrzany został zatrzymany krótko po zdarzeniu i przyznał się do winy, składając wyjaśnienia w prokuraturze. Do tragedii doszło 28 września przed południem. Służby ratunkowe zostały wezwane do pożaru mieszkania na trzecim piętrze. W trakcie akcji gaśniczej strażacy natrafili na ciała dwóch kobiet. Sekcja zwłok wykazała, że 88-latka została uduszona, natomiast u jej opiekunki stwierdzono 12 ran kłutych zadanych nożem. Według prokuratury zatrzymany znał młodszą z ofiar i miał swobodny dostęp do mieszkania, w którym wykonywała pracę opiekunki. 88-letnią kobietę zabił, jak sam przyznał, dlatego że była świadkiem jego wejścia do lokalu. Motyw zabójstwa 62-letniej opiekunki nie został jeszcze w pełni wyjaśniony i będzie przedmiotem dalszych czynności procesowych. Po dokonaniu obu zabójstw sprawca podpalił mieszkanie, licząc, że ogień pozwoli zatrzeć ślady zbrodni. Pożar został szybko opanowany, a policjanci, którzy przyjechali na miejsce, rozpoczęli ustalanie okoliczności zdarzenia. Jeszcze tego samego dnia 35-latek został zatrzymany. Mężczyźnie grozi kara dożywotniego pozbawienia wolności. Śledczy analizują zabezpieczone dowody i kontynuują przesłuchania, aby odtworzyć pełny przebieg wydarzeń z dnia tragedii. Dwoje krakowskich policjantów uratowało trzy kobiety z płonącego mieszkania podczas nocnego pożaru w bloku przy Parku Krakowskim. Do zdarzenia doszło w nocy z 30 listopada na 1 grudnia, około godziny 2, gdy służby otrzymały zgłoszenie o ogniu i gęstym zadymieniu na klatce schodowej. Jako pierwszy na miejsce dotarł patrol z Wydziału Policji Komendy Miejskiej Policji w Krakowie, sierżant Edyta Kęskowicz i sierżant Dawid Cholewa. Zanim przyjechała straż pożarna, funkcjonariusze rozpoczęli akcję ratunkową, wchodząc do zadymionego budynku. Przed jednym z mieszkań natrafili na przerażoną 90-letnią kobietę, która poinformowała, że w środku została jej córka. Policjanci weszli do środka i odnaleźli 66-latkę leżącą na łóżku. Kobieta została wyniesiona z płomieni i przeniesiona w bezpieczne miejsce. Mundurowi sprawdzili również sąsiednie mieszkanie, w którym znajdowała się 72-letnia lokatorka. Seniorkę wyprowadzono na zewnątrz wraz z jej psem. Według uzyskanych informacji na wyższym piętrze mogła znajdować się kolejna osoba, jednak gęsty dym uniemożliwił przeprowadzenie działań. W tym czasie na miejsce dotarli strażacy, którzy opanowali ogień. Po ugaszeniu pożaru policjanci przejęli 65-letnią kobietę przebywającą na jednym z wyższych pięter i pomogli jej wydostać się z budynku. Do przyjazdu pogotowia funkcjonariusze monitorowali stan zdrowia poszkodowanych i udzielali im wsparcia.
66-latka z niepełnosprawnością, jej 90-letnia matka oraz 65-letnia kobieta zostały zabrane do szpitala. Łącznie ewakuowano 11 osób, z których większość mogła wrócić do swoich mieszkań po zakończeniu działań służb. Jeśli chcesz więcej spraw, analiz i codziennych doniesień ze świata przestępczości, zajrzyj też na nasz nowy kanał Fakty Kryminalne. Czekają tam kolejne materiały, które mogą Cię zainteresować.